Branie na spławiku i jest ryba i coś siedzi. Witajcie w kolejnym filmie. Znajduję się dzisiaj nad tą moją wodą. Jak oglądaliście filmy z zarybień stawu, to wpuściłem tutaj kilkadziesiąt linów pomarańczowych i moim celem tej wyprawy będzie złowienie tego pomarańczowego lina. Chcę zobaczyć, czy one się tutaj utrzymały, czy też nie. E, będę starał się przebić przez inne ryby, aby dorwać się do tych linów. Jeśli oglądacie ten film, to znaczy, że udało mi się tego lina złowić. Mam tutaj całą masę sprzętu, lepiej sprzęt jest rozkładać niż składać, więc przygotowuję się do rozłożenia. To wszystko porozkładam. Będę przechodził do wędkowania, do relaksowania się. Mamy połowę września. Czas się rozłożyć. Będę łowił dzisiaj na trzy wędki, bo tutaj można, to nie jest woda P Z W, więc tutaj nie ma jakiegoś tam restrykcyjnego regulaminu. Będę łowił na dwie wędki federowe i jeden spławiczek. Czuć tą jesienną aurę, bo jest już wrzesień. Po rozłożeniu się przygotuję sobie najpierw trzy różne mieszanki. Będę łowił na trzy wędki, dwie federowe, jedna spławik, tak jak wcześniej wspominałem. Potem złożę zestawy. Wtedy akurat w tym czasie zanęta będzie wchłaniała sobie wodę i składniki. A więc tak, na pewno jedna mieszanka pod jedną wędkę federową to będzie sama zwykła zanęta premium, to jest Method Mix. Tak z pół kilograma, nie więcej, bo na pewno więcej nie użyję. Druga mieszanka to będzie pelet kryl, też pod federa, on nawilżony jest, więc nie trzeba go rozrabiać, ale wędkę, ale to ten tutaj e, zanętę trzeba będzie rozrobić. I dalej trzecia mieszanka pod spławiczek. Oszczędzać nie będę, zanęta lin karaś, bo dzisiaj na tą rybę się głównie nastawiam. Sypę prawie całe, no pół kilograma, będę wszędzie dawał po pół kilograma. Dalej druga zanęta uniwersalna, yy, taka biało-zielona mieszanka będzie. I do tych zanęt dodam jeszcze troszkę yy, peletu kryl, jako taki dodatek nawilżony oraz Method Mix, yy, coś takiego. To będzie pod spławiczek, to do federa, to też do federa. Mam już tutaj e, przygotowaną wodę, więc to sobie zalewam, wymieszam. No i dobra, to niech chłonie wodę. E, do zanęty też dodam dużo jakiejś tam starej pinki. I no stara pinka w sumie stare, e, jeszcze żywa w większości. Dużo robactwa. Ryba teraz jesienią będzie żerowała bardziej na pokarmie mięsnym, więc tego mięska trochę trzeba dorzucić.
Wędka spławikowa z takim kawałkiem czerwonego robaka. Rozmiar trzy, przekrojony na cztery części. Taki robaczek idzie na spławik, na linka. I pierwsza wędka federowa, e, zwykły Method Mix mini kulka cytrus dziewięć milimetrów tonąca. Drugi zestaw dumbbells osiem milimetrów cytrus pop-up, pelet kryl dwa milimetry nawilżony. Tam ktoś pod filmem z rybiania pytał się mnie, jaki sens mają kamery, jak nie ma dostępu do prądu. Taki sens, że tam jest panel słoneczny i one się ładują na panelu słonecznym i dzięki słońcu działają. Teraz słońca nie ma. Ta kamera działa na czujnik ruchu. Czujnik ruchu ma zasięg trzydzieści do pięćdziesięciu metrów. Jak ktoś się pojawi, nawet jakiś pies, kot, to od razu mi na telefon przychodzi nagranie, od razu przychodzi mi powiadomienie, że ktoś się pojawił. W nocy też bardzo dobrze nagrywa. Może tu jakieś zdjęcia się wyświetlają z nocy, albo jakieś filmiki z nocy, z dnia. Więc to działa na słońce. Nawet jak przez tydzień słońca nie ma, to spokojnie tej kamery da się używać, bo ona ma własną baterię. Ta bateria się ładuje i potem sobie w każdej chwili możemy patrzeć, co się dzieje na łowisku. Kamera jest obracalna, sterowana z aplikacji. No i oczywiście jak na aplikacji nie patrzymy, co się dzieje, to ona i tak nagrywa na kartę pamięci. Tam karta dwieście pięćdziesiąt sześć giga siedzi. Moje sprzęty są już rozstawione, są w wodzie, spławik zarzucony. To jest taka zatoczka linowa. Te liny tutaj często biorę, wydaje mi się, że jak zwykłe zielone liny biorę, to i pomarańczowe. O, patrzcie, branie, branie, branie. Mam nagrane branie, było nagrane branie, nie wiem, czy widzieliście. To nie ja stuknąłem. Było skubnięcie. Ale chyba nic nie ma. Ja tak na wypadek sobie przytnę, zobaczę. Nie, pusto. Niestety, ale pusto. Ale nagrało mi się branie. Dobra, przerzucam wędkę, działamy dalej. Coś się dzieje. Branie na spławiku i jest ryba. I coś siedzi. No coś, coś niedużego, ale fajnie chodzi, jak fajnie muruje. Jest pomarańczowy, jest pomarańczowy, jest linek, patrzcie na to. Jest linek, ale jest w tym czasie branie na drugiej wędce. Jest linek, ale po to przyjechałem, ja robaka nie zjadł. Patrzcie, jest pierwszy, idę z nim na matę. Wow. Patrzcie, co udało mi się złowić. Jest to, po co chciałem w ogóle pierwsze zacięte branie, no i jest pomarańczowy lin, po to właśnie przyjechałem i to złowiłem, mój pierwszy w życiu lin pomarańczowy złowiony przeze mnie na wędkę. Jest taka bardzo fajna ryba, patrzcie sami. Nie no, miniaturka, nie jest to duży lin, ale jeszcze rok, dwa i będzie pewnie miał tarło, będzie się rozmnażał tutaj. Patrzcie, jaka fajna barwa, pomarańczowy lin. Myślę, że większość z was takiego lina jeszcze nie złowiła. Dla mnie to też pierwszy taki okaz e, w życiu. No i właśnie to łowisko będzie słynęło z e, takich pomarańczowych linów. Patrzcie, piękna rybka, czarne oczki, pomarańczowa barwa, biało-pomarańczowa barwa. Niech tylko się rozmnażają. Ale fajny, po to właśnie przyjechałem, to chciałem złowić i w ogóle za pierwszym braniem, w ogóle, no miałem chyba więcej farta niż, e, niż celowego działania. Wiedziałem, że w tym miejscu tutaj w tej zatoczce są liny.
Jak są zielone, to i są na pewno pomarańczowe, one na pewno razem żerują. No i za pierwszym braniem udało mi się złowić tego oto przyjaciela. W tym łowisku liny się rozmnażają, więc czekam, aż te mi się rozmnożą. Ale fajny, patrzcie na to. Super, kurde, elegancko. Najpiękniejsza ryba tego łowiska leci z powrotem do wody. W tym czasie, jak holowałem rybę na spławik, to i tutaj było branie. Ale skubnęło, skubnęło i przestało. Dobra, pana lina wypuszczam, niech inni się nim cieszą. Mam nadzieję, że przyszłego roku doczekają i się rozmnożą. A chcę, aby to łowisko słynęło z takich właśnie pomarańczowych linów. Jest, to jest przy tym korzeniu stanowisko numer dwa. To jest te stanowisko, tam jest hamak. I w tym miejscu zawsze siedziały liny i dalej siedzą te liny. Nawet łowiłem ja na nie te liny na wędkę z patyka i one tutaj są. I biorą te pomarańczowe też. Kiedyś nagrywałem film, wędkarze deszczu się nie boją i ryby sobie dalej łowią. No i dzisiaj będzie nie inaczej. Pada deszczyk, podobno wtedy bierze leszczyk, ale tych leszczy tutaj za bardzo nie ma. Ech, niech weźmie lin. Jest branie na federku, napęża mi żyłkę i siedzi. Coś niedużego, ale coś siedzi. No nie takiego małego też chyba. Coś siedzi. Było, wcześniej pokazywałem wam, że coś bierze. Potem patrzę, opada żyłka, ale nie jest to kolorowa ryba. Jest to chyba karaś albo karp. Na pewno nie jest to, po co przyjechałem, ale już jeden linek wpadł. Chyba jest karaś złocisty albo srebrzysty. Nie, zwykły srebrny karaś. Eee, taki zwykły srebrny karaś. Dobra, ja go odhaczam w wodzie i wypuszczam. Karaś srebrzysty, no utknął mi tutaj. Dobra, poszedł do wody. No mini kulkę cytrus. Dlatego co jakiś czas trzeba wędki przerzucać, bo, bo czasami przynęta potrafi nam spaść z tego bagneta, bo ja łowię na metodę te bagnety. No i tym razem zwinąłem zestaw bez przynęty. Może być też tak, że podczas holu to opadnie. Podczas zwijania na nie holu to opadnie, no ale no raz na jakiś czas warto przerzucić metodę co pół godziny, max co godzinę, najlepiej co dwadzieścia minut. Dobra, ja montuję, yy, montuję te federki, zarzucam dalej. Ogólnie mam zamiar wprowadzić w regulaminie to, że takie karasie, jak teraz złowiłem, to będzie można zabierać z sobą. Mam tutaj ich pełno i w mojej okolicy ich nie brakuje, więc kto będzie chciał sobie rybkę usmażyć czy coś, to takie karasie będzie można brać. Oraz zwykłe zielone liny do trzydziestu pięciu albo do czterdziestu centymetrów też. Ale to za rok będzie regulamin, tam wszystko yy, powiem co i jak. Na spławiku chyba jest branie, przynajmniej coś tam skubało. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale spławik jedzie. Spławik odjeżdża, coś siedzi chyba. Tak, jest przynurzenie, patrzcie, patrzcie na to. Chcieliście, bym nagrał brania, no to nagrywam brania, spławik zanurzony. Dobra, ryba już na pewno siedzi, ja biorę wędkę i zacinam. Branie na spławiku.
Ale dziubnęło, dziubnęło, przestało, ja go lekko podwinę, zobaczę. Ewentualnie sprowokuję rybę. Siedzi, tak, siedzi jakaś rybka. Jest kolorowy karpik. Widzę, że jest kolorowy karpik, ale branie delikatne było. Jest kolorowa ryba, fajnie, że to kolorowe biorą, bo to w tym chodziło. Fajnie, że się trzymają. Jest, patrzcie, jaki ładny karpik. No i właśnie chcę, aby te łowisko z tego słynęło. Na rok będą znacznie większe. Te karpie, tego karpia, którego teraz mam, to może będzie miał pewnie około kilograma, nawet nie taki mały, bo dość spory. Patrzcie, jaki ładny. Patrzcie. Patrzcie, jakiego karpia przed chwilą wyciągnąłem. On za rok może mieć około kilograma, no między pół a kilogram będzie miał na pewno. No i wtedy będzie jak cieszył. Patrzcie, jaka piękna barwa. Te łowisko będzie specyficzne. I do tego dążę. Fajniutki, dobra, ja go wypuszczam do wody. Niech rośnie, niech je dalej. Niech e, kilogramy mu e, lecą. Patrzcie, jaki fajny. <laughs> Dobra, poszedł. Szczęście mi dopisało. Trochę farta, trochę szczęścia. E, fajnie. Wiosna była udana, lato potem było takie średnie, no i jesień znowu zaczyna być udana. Wiosną bardzo fajnie połowiłem. Latem potem miałem dużo, dużo miałem brań, ale miałem dużo spinek, fajne ryby mi spadały. Przy brzegu teraz jesienią, pod, no, od, od połowy sierpnia, od sierpnia znowu zaczynam prawie każdą rybę wyholowywać, no i te fajne mi wpadają, więc jest git. Było branie na prawej wędce, mini kulka cytrus, zwykły metod mix. Tam już drugi raz było branie, ale skubnęło dwa razy, no i nic się nie zaczepiło. Drgająca szczytówka przestała drgać. Jest kolejna ryba. Teraz coś większego, pewnie jakiś większy karaś. Ale weszedł mi wzię... Jest linek. Jest taki ładny linek, ale to już nie jest pomarańczowy, lecz zielony. Tych linów tu jest dużo. Taki. Dobra, ja go na, na brzeg nie będę wyciągał. Jest tutaj taki linosław. Patrzcie, nie jest to duża ryba, ale zawsze coś. No taki, żebym miał e, trochę takich pomarańczowych, by było fajnie. Będę dążył do tego, aby te zielone liny zastępować pomarańczowymi. Bo to zwykłe zielone liny to macie wszędzie. A pomarańczowe to taka rzadkość trochę. Branie na spławiku jeździ mi i jeździ. I coś siedzi. Oho, tutaj coś chyba większego, największa ryba dzisiaj będzie. Coś tak czuję. Ale wszedła mi w zaczepy i tyle z ryby. Ajajaj. Dam chwilę, aby się rozplątała. Tu coś znacznie większego było. Ale nie wyciągnę, bo wszedło mi w zaczep. Ajajaj, szkoda. Kurde, no nie czuć już ryby. Zestaw urwany. Tam jest trochę zaczepów w wodzie. Tu kiedyś bobry były i nanosiły tych patyków. I raz na jakiś czas zdarza się, że, że zestaw wyląduje w zielu. Nic. <laughs> Nie zawsze uda się wyciągnąć rybę. Czasami ona ma szansę. Oho, dobra, daje mi się wyciągnąć, ale chyba bez ryby już. Ta, bez ryby. Ryba zdążyła się odpiąć. Taki badyl. No szkoda, by było coś większego. W ogóle zabrała haczyk ryba. Ścięty z równo żyłko. Nie rozplątał się, a ścięty.
Tam mi ktoś w komentarzach pod filmem z zarybiania pisał, że wpuszczasz, robisz takie łowisko, na które sam byś nie pojechał. Nie, to nieprawda. Takich łowisk ja w swojej okolicy nie mam. Gdybym miał, to bym na pewno jeździł, ale jak mam pojechać, jak nie mam? Dalej, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, nie chcę robić takiego łowiska, na które ja zazwyczaj jeżdżę, czyli łowiska karpiowe. Bo tych łowisk karpiowych to jest dosłownie co kilka, co kilkanaście kilometrów jest jakieś łowisko karpiowe, gdzie łowimy te karpie, ósemki, dziesiątki, czasami piętnastki. Jest tego pełno. Ja tutaj nie mam aż tyle obszaru, nie mam tutaj tyle działki, aby móc konkurować z takimi łowiskami typowo karpiowymi. Oraz też e, nie mam dostępu do takich potężnych karpi, e, aby móc konkurować z tymi dużymi łowiskami karpiowymi. Więc sobie robię takie łowisko specyficzne, ono nie jest dla każdego. To jest dla tych, którzy chcą po prostu połapać fajne, kolorowe, niespotykane ryby. Ten lin, którego ja złowiłem, to jest chyba najrzadsza ryba w Polsce, przynajmniej mi tak osobiście się wydaje. Dla mnie osobiście jest to najrzadsza, dla was może nie. Ja w tym roku dopiero pierwszy raz na żywo takiego lina zobaczyłem. Widziałem już każdą rybę na żywo, lipienia, pstrąga, miętusa. A takiego lina dopiero w tym roku pierwszy raz na żywo zobaczyłem w internecie. Też takich linów za bardzo się nie widuje, więc chcę mieć tutaj takie rzadkie liny, rzadkie kolorowe liny. Wpadł kolejny karpik koi. Ten jest fajny, bo taki grubiutki, co zresztą widać, więc jedzenia im tutaj nie brakuje. Też bardzo ładne kolorki, bardzo ładna charakterystyka yy, ułożenia kolorów. Dobra, yy, wypuszczam go do wody. Trzecia kolorowa rybka i dwie zwykłe. No i dobra, o to chodzi. Będę kończył dzisiejszy połów. Cel udało się zrealizować, jestem zadowolony z wyprawy. Wpadło trzy kolorowe ryby, dwie zwykłe, pięć ryb. Łowiłem dwie godziny. Nie jest jakiś mega super wynik, nie jest to też zły wynik, chyba ze dwie czy ze trzy ryby straciłem. No i mamy już połowę września, już w dzień jest po dziesięć dwanaście stopni, w nocy po sześć, po osiem stopni, więc ta woda się będzie ochładzała i ryby będą coraz słabiej brały. Dziękuję za obejrzenie, do następnego. No chodź, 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 mam niespotykaną rybę. Pierwszy raz coś takiego złowiłem. Jest to jeden z najrzadszych gatunków w Polsce. Puściłem tutaj trzydzieści pięć sztuk miętusów i jest miętusik, patrzcie. Pierwszy mój miętusik. Niedawno po zarybieniu zresztą. Fajna rybka, fajnie będzie jak się przyjmie i podrośnie. Ma tutaj na pewno dużo e, fajnych warunków, bo są tutaj trochę kamieni jest. Jest tutaj przede wszystkim sporo e, zatopionych patyków, bo tutaj kiedyś bobry były. I tych patyków, drzew i innych rzeczy naniosły bobry między innymi sporo. Tak, i oto wąż. Fajne stworzonko. Dobra, ja go wypuszczam. Mamy ponad połowę listopada i taki miętusik. Rzadka ryba. Dobra, niech leci do wody.
Miętus, którego przed chwilą złowiłem, sobie stanął, nie chce mu się na razie iść. Dawaj, mordo, idź. No dobra, żyje, w każdym razie stoi. A teraz czas na wyniki konkursu, wyniki konkursu, który był w filmie Zawody Wędkarskie inne niż wszystkie, mega konkurs. Więc, e, tak jak było wspomniane, trzeba było zasubskrybować kanał Ruda Owca oraz napisać komentarz pod filmem Pobiłem życiówkę, biorę udział. No i co? No i będziemy losować. Kopiujemy link do e, filmu, prawy kopiuj. E, dalej wchodzimy w generator komentarzy, czyli stronę, gdzie się losuje komentarze. E, tutaj sobie zamykamy to, wklejamy link, filtrujemy zduplikowanych użytkowników, aby nie było tak, że niektórzy po kilka razy bra-, brali udział. Rozwiązujemy zadanie matematyczne, sześć plus cztery to jest dziesięć. No i co? Aha, coś źle rozwiązali, rozwiąza-, nie, dobrze rozwiązaliśmy. Myślałem, że źle, komentarze się już ładują. E, zaraz zobaczymy, ile tych komentarzy mniej więcej będzie, około tysiąca, więc około tysiąc osób wzięło udział, tysiąc komentarzy się załadowało i zaraz będziemy losować. Więc tak, teraz kogo wylosuję, to ta osoba, którą wylosuję, otrzymuje kołowrotek e, od Savage Gear, więc losujemy. Zwycięzcą kołowrotka jest e, kolega o niku Mateusz Blyszcz. E, dalej mm, losujemy kolejnego zwycięzcę. E, teraz osoba, którą wylosujemy, otrzymuje e, wędkę Shimano Katanę. Więc e, klikamy mm, dalej, start i e, maszyna losująca ruszyła. Wędkę otrzymuje kolega o e, niku Filipek siedemset pięć. Dalej, to jest drugie miejsce. Dalej teraz lecimy do trzeciego miejsca. Za trzecie miejsce były nagrody w postaci przynęt spinningowych. I e, przynęty spinningowe oraz główki jigowe otrzymuje, e, momencik, otrzymuje osoba o niku Fagata Fong. Fagata Fong otrzymuje e, przynęty spinningowe i dalej było czwarte jeszcze miejsce z moimi przynętami wędkarskimi, czyli e, z przynętami rafiszowymi. Tu już akurat kopiuję link od sw-, ze swojego filmu, prawy kopiuj, e, wklejamy ten link e, tutaj. Mm, rozwiązujemy zadanie matematyczne. No i czekamy, aż nam komentarze się załadują i zaraz będzie czwarta, e, czwarta osoba. Pierwsze trzy miejsca po odbiór nagród muszę się zgłosić na maila, który wam tutaj się wyświetla. W opisie tak samo jest ten mail, więc e, tam musicie napisać, że zajęliście e, dane miejsce. No i, e, no i podać adres, aby do was te nagrody doleciały. E, zestaw przynęt e, tych rafiszowych otrzymuje kolega Barto. Barto jako jedyny e, niech napisze do mnie na maila rafisklep małpa gmail kropka com, ewentualnie na Facebooka albo na Instagrama po odbiór nagród. Niech poda do mnie, niech poda swój adres, a e, reszta z miejsc pierwsze, trzecie niech napisze do kolegi właśnie Ruda Owca. E, mail Jest pod spodem w opisie oraz wam tutaj się wyświetla. Dziękuję za wzięcie udziału w tym konkursie. To tyle. Jeśli chcecie podobny konkurs ze mną zorganizować, no to możecie napisać na rafish sklep małpa gmail kropka com. Oczywiście nie jest to niestety, niestety darmowe, bo zbyt dużo osób by tak chciało. Do następnego.